Cześć. Chciałbym Wam teraz pokazać, jak dołączyć do już zaplanowanego przez nas spotkania. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest zalogowanie się z powrotem na stronę Zoom, czyli wchodzę sobie na zoom kropka com. On i tak przekieruje mnie na Zoom U S, Zoom Us. Biorę sobie Sign In, Sign In with Google, bo chcę się zalogować na swoje własne konto. Ok. E, teraz tak. Mm, mamy tutaj spotkanie, które powinno się zacząć o godzinie szóstej. Jest już po godzinie szóstej, tak więc czym prędzej wybieramy sobie opcję Start. E, nie mam zainstalowanego programu do obsługi, e, tak więc w tym momencie powinien zacząć ściągać mi instalator tego. Jeżeli to się nie wydarzyło, to muszę sobie kliknąć tutaj w tym miejscu. Dalej nic się nie dzieje, najprawdopodobniej dlatego, dlatego że już to miałem dzisiaj ściągnięte. Zaraz zobaczymy. Według nazwy sobie to ustawimy. No. O, jest. Otwieram sobie Zoom. On teraz prosi o dostęp do kamery internetowej ze strony programu antywirusowego. Ja na to mu zezwoliłem. Daję informację, że join with computer audio, czyli dołączyć się powinien z audio komputera domyślnym. I tak powinniśmy zostawić. To spotkanie miało ustawioną informację, że na starcie nie będzie włączone wideo, natomiast tylko i wyłącznie gospodarz tego spotkania będzie miał włączony głośnik. Co tutaj mogę zobaczyć? Zawiadować mogę osobami, które są uczestnikami tego spotkania.
Mogę włączyć sobie czat, w którym będę mógł się komunikować z uczestnikami spotkania, wybierając pisać do wszystkich, bądź też do poszczególnych uczestników tego spotkania. E, mogę nagrywać sobie to spotkanie, mogę zmienić sobie również opcję, żeby ja był widoczny na, tutaj na tym ekranie. Na razie wideo wyłączę i za chwileczkę jeszcze poproszę Anię, żeby dołączyła do naszego spotkania i zobaczycie, jak ze strony gospodarza tą kolejną osobę, kolejnej osobie zezwolić na to, żeby brała udział w tym spotkaniu. Jak widzicie, co się zmieniło? Zmieniło się to, że Ania pojawiła się w tej chwili jako jedna z osób tutaj w pokoju, w którym oczekują osoby na dołączenie do, do tego naszego spotkania. Czyli host, czyli gospodarz loguje się od razu do spotkania, natomiast to on wpuszcza kolejne osoby do tego pokoju, w którym się wszyscy będziecie mogli skomunikować. Ja wybieram sobie opcję Admit i w tym momencie Ania została dołączona do naszego spotkania. Jeżeli ja teraz włączę sobie wideo u siebie, zmieni się widok tego programu i w tym momencie będę miał tą drugą osobę widoczną tutaj na tym głównym ekranie. Wyświetlę sobie to w pełnym ekranie, wtedy łatwiej będzie to sobie, będzie lepiej widać wszystkie elementy. Jak widzicie, Ania na starcie ma wyłączoną kamerę oraz nie widać u niej informacji o tym, że może coś powiedzieć. To dopiero, to dopiero ja mogę wybrać sobie opcję Mute All i Unmute All, tak żeby i oni byli słyszalni. Użytkownicy mogą się samodzielnie od unmutować, czyli wyciszać. Natomiast ja mogę też to zrobić w ten sposób, że tylko i wyłącznie ja mogę te osoby tym osobom na to zezwolić. I z powrotem ich mogę tutaj włączyć. Ania sama musiałaby teraz połączyć się u siebie i wybrać opcję, żeby to, tą głośność sobie uruchomić. Ja nie mam za nią możliwości zdecydować, żeby ona się tutaj wypowiadała i żeby słyszeć to, co ona będzie mogła mi powiedzieć. W czacie, w tej chwili, kiedy ona już się dołączyła, mam możliwość przeskakiwania pomiędzy pisaniem do wszystkich albo tylko i wyłącznie do niej. Jeżeli będzie więcej osób brało udział w, w spotkaniu, to w tym momencie, kiedy będziemy mieli ten, ten widok, to wtedy wszystkie oso- ta osoba, która będzie mówiła, to wtedy będzie ona przejmowała ekran. To będzie wtedy taka żółta obwódka dookoła niej się pojawiała. Ja przerzuciłem w tej chwili na Gallery View, czyli widok galerii. Jeżeli będą cztery osoby, to będą one tutaj rozmieszczone jako cztery okienka. Jeżeli będzie więcej niż cztery osoby, będą one się wyświetlały na kilku stronach i wtedy my będziemy mogli sobie przeskakiwać pomiędzy lewą i prawą stroną, pomiędzy tymi okienkami i pomiędzy tymi widokami. Mogę to też sobie uruchomić w pełnym ekranie, żeby żadne elementy mnie nie rozpraszały. Jeżeli sobie kliknę tutaj, to z powrotem wychodzę do widoku pomniejszonego ekranu. Ciągle mogę wyłączyć wideo, ciągle mogę sobie włączyć wideo. Siebie samego też mogę wyciszyć, tak żebym nie przeszkadzał innym osobom w przekazywaniu tego, co mają do powiedzenia. Też przydatna funkcja. No i to mniej więcej w ten sposób wygląda. Co jeszcze chciałbym zrobić? Chciałbym w tej chwili utworzyć Anię gospodarzem tego spotkania, bo okazuje się, że ja w tym momencie muszę już gdzieś pójść. Chcę wyłączyć komputer. Natomiast Ania będzie prowadziła dalej to spotkanie z kolejnymi osobami, które tutaj się do tego spotkania dołączyły. Wybieram sobie tutaj More i wybieram sobie opcję Make a Host, Make a host, czyli żeby ona była gospodarzem. Zobaczcie, ja jestem tu, a ona w tej chwili jest gospodarzem. Ja zamykam sobie spokojnie tutaj to okienko. Do you want to leave this meeting? Czyli chcesz, czy chcesz opuścić to spotkanie? Odpowiadam, że tak.
Ale chciałbym sobie z powrotem wejść do tego i przy okazji teraz pokażę Wam sposób drugi, w jaki mogę wejść na takie spotkanie. E, pozwoliłem sobie Ani wcześniej, nie, nie poprzez aplikację i wchodzenie na stronę Zoom, ale pozwoliłem sobie Ani wysłać, e, pozwoliłem sobie Ani wysłać link z zaproszeniem, o którym mówiłem wcześniej. Klikam sobie na ten link, jeden raz lewym przyciskiem myszki. Jeżeli mam zainstalowaną aplikację Zoom, to on mnie y, poinformuje o tym, że mogę się do tego połączyć. I jestem z powrotem na tym samym spotkaniu, które sobie opuściłem. Jak widzicie, tylko że cały czas ustawienia są takie na tym spotkaniu, że kto dołącza, ten ma wyłączoną kamerę. Zobaczcie, że Ania nadal jest gospodarzem tego spotkania, a nie ja. Jeżeli ja bym wyszedł i nie utworzył nikogo innego gospodarzem, to spotkanie by się zakończyło. Zaraz sprawdzimy, czy jest jeszcze, jeszcze jeden ze sposobów na to, żeby się do tego połączyć. Co sobie wybiorę? Wyszukam sobie na swoim komputerze aplikacji Zoom. W końcu ją zainstalowałem. Wybieram sobie opcję Start Zoom, Join a Meeting i on teraz chciałby, żebym... Mam tutaj moje spotkanie. Your name. Zaraz zobaczymy, czy to będzie to same spotkanie. No i właśnie, w tej chwili, w tej chwili ja nie jestem gospodarzem tego spotkania, tak więc musiałbym poczekać na to, aby gospodarz mnie wpuścił. Mogę się też zalogować. Zaraz zobaczymy, jeżeli zrobię to w ten sposób. Otwieram Zoom. Mam w tej chwili opcję, bo teraz się zalogowałem i zobaczcie, że moje spotkanie jest teraz, yy, trwa. Mogę się do niego dołączyć, tak naprawdę zacząć i zobaczcie, dalej jestem tylko i wyłącznie gościem, pomimo tego, że to ja je zakładałem, ale już stworzyłem Anię jako, jako tą osobę, która to stworzyła. O, i teraz widać, że u niej jako u gospodarza słychać, co się tam dzieje. I zobaczcie, że w tej chwili, <laughs> że w tej chwili e, mogę wyciszyć tylko siebie Ale nie mogę siebie
Proszę pana.
z powrotem włączyć, musiałbym Anię poprosić, tam słychać ją, żeby ten, żeby włączyła mi głośnik z powrotem.
Zosia!
Natomiast mogę też reclaim host, bo byłem wcześniej.
Dobra, mam dosyć waszych.
A, z uwagi na to, że to ja zakładałem to spotkanie, to mogłem z powrotem sobie zażyczyć tego, żebym to ja był z powrotem hostem. E, jeszcze raz u Ani zrobię e, ją jako gospodarza. Jest wyciszona w tej chwili. Zobaczcie, mam tutaj opcję Raise Hand, czyli na przykład będzie jakieś głosowanie, będziemy chcieli, żeby, e, że na przykład głosujemy za tym, że będziemy coś robili. Raise Hand powoduje, że tą, że jestem za, za tym, żeby to zrobić. Lower Hand powoduje, że tej, że tej rączki tutaj nie mam. To podobnie może być to raise hand, również może być informacją dla gospodarza, że chcę być użytkownikiem i że chcę coś powiedzieć chwilę potem. Ok, i to by było tyle, jeżeli chodzi o prowadzenie, dołączanie się i, e, i rozmawianie na, e, na czacie, na Zoomie. Mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. Do usłyszenia.